Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Car Tune. Dawno tego nie było, ale ostatnio widziałem, że się sporo nawet pozmieniało. Zostały dodane chyba 4 nowe samochody 1 listopada, czyli dosyć dawno w sumie. Nie wiem, czemu nie śledziłem jakoś tych aktualizacji, ale wydaje mi się, że gra się tutaj troszeczkę rozwinęła. Tak jak widzicie, tam na ścianie możecie ujrzeć BMW. I BMW zostało dodane do gry, aż w dwóch wersjach, przynajmniej z tego co czytałem, został chyba dodany POLONEZ i Honda Civic. Tylko to się po prostu inaczej nazywa. Zakład blacharski widzę, że już chyba działa. Salon samochodów używanych i parking samochodowy widzę, że jest. Czyli chyba taki parkingu samochodowego chyba nie było wtedy, jak nagrywałem. Kiedy to było? Pół roku temu? Więcej. Więcej chyba. Salon samochodów używanych. Dobra, przejdźmy się tam. Może kupimy jakąś BMK?
A ten Niemiec to mnie do granicy gonił, żebym jednak oddał.
Oczywiście tutaj łazapik. Mamy naszego Poloneza. Muscle, ok. POLONEZ nawet tak ładnie, fajnie wygląda.
Aligancki Osobiście błotem bieżnikowałem.
Widzę, że nie ma nic innego. Dobra, kupujemy Poloneza. Czy na pewno chcesz kupić ten samochód za kwotę taką? Oczywiście, że tak.
Elegancka bryka.
To ja dwa razy kupiłem? Dwa razy kupiłem ten sam samochód, czy co? Czekaj. Mogę jakoś zobaczyć sobie moje pojazdy wspaniałe? Próba czasowa. No zobacz, czegoś takiego tu też jeszcze nie było. To elegancko. A dobra, to nagrane. Muzyczka i tak jest włączona tutaj. Pokaż. Tryb mechanika, tryb to. To, tamto. Katalog części. Katalog to, doładowanie. Widzę, że tutaj doładowania się nawet pojawiły. Czyli chyba coś nawet... O, bloki silnika. Tego chyba też nie było. No dobra. Układy korbowe jakieś. Układ hamulcowy. Dobra, to. Okej, dobra, ja bym się chciał w ogóle gdzieś przejechać, co? Gdzie to w ogóle było? Żeby się przejechać, patrz. Na podnośnik tutaj dziada. Czekaj, zostaw go. Już, stój. Jakie on ma ładne zawieszenie tam. Nie domontuj nic. Próba czasowa. Na jakieś lotnisko chyba. Chciałem się przejechać. Nie mogę? Uuu.
Dobra, poczekam. Dobra, wiem już w sumie, co było przyczyną. <laughs> Musiałem opuścić samochód. A, bo to troszeczkę jakieś inne sterowanie tutaj. O Jezu, jak to szaleje. A czemu ty się tak przekręcasz? Kierownica czyżby ci przeszkadzała? Ty, bardziej kierownicy jest? Poważnie? A bo tym się cofam. Znaczy cofam to ja się w rozwoju chyba. A, dobra, bo tę kierownicę można sterować. Ale czemu tak? Ja tak nie chcę. Dobra, jest na prosto. Patrzcie, jak można... O Jezus! Ale drifting. To nie to samo co golfem pod Tesco. Normalnie, zobacz. To miód marzenie, ty, ale jakie... Co to, iskry lecą? Jak iskry lecą. To pachołki jakieś metalowe. Patrzcie, jak można driftować sobie poltkiem, nie? Elegancko, człowieku. Dobra, ja bym chciał jeszcze troszeczkę te... O, tryb zdjęciowy jest nawet. Ty, wróć do garażu. Zobaczmy sobie jakieś inne traski. Co my tu mamy? Tu mamy na drifting coś. Tu mamy na draga, swobodna jazda. Swobodna jazda jeszcze nie ma. France. Ja, to miało być lotnisko, a to byliśmy pod jakimś sklepem chyba. To jest sprint, dobra, aha, to jest tak, na praktykę. Dobra, idziemy na praktykę, 2 minutki. O, tu jest jakieś miasto. Jak mogę, a tu, dobra. Patrzcie, cyk, elegancko przez trawkę przechodzimy. Kurde. Ej, jestem ciekaw w ogóle, jak się tutaj BM-ką tą baw chyba to się nazywa. Jak to się tym w ogóle tutaj driftuje. To jest ręczny na tym? Chyba tak, bo na spacji. Ej, to w sumie ta gra coraz tak jakby lepiej w sumie wygląda, nie? Tak tylko wspomnę, że to po prostu Polacy robią. Nie wiem, czy tam się zespół powiększył od ostatniego czasu, ale tam chyba dwie osoby robiły z tego, co kojarzę. Z tego, co pamiętam. W sumie, no, można być jako tako dumnym z tego, że po prostu coś takiego wychodzi z polskiego jakby studia, od polskich twórców. Dobra, nie, bo mi to nie idzie, ja nie będę tutaj kaleczył. Spróbuję sobie zdobyć BMK jakąś, bo jest E36 i jest E46.
Eleganckie oponki, to sobie błotem bieżnikowałem.
Nie, to tutaj to nie. Nie wiem, czy muszę jakoś próbować tak po kolei, aż się trafi. Spróbuję tak.
Panie, nie mieć, mnie do granicy goni, żebym jednak oddał.
Golfik widzę, ale widzę, że mnie ten... A, bo to jest mój w sumie, to dlatego mi się tutaj pojawia. Golfik mi się pojawia, ale golfikiem już żeśmy jeździli. Więc golfika sobie odpuszczamy. Czekaj, bo nie tu chciałem w ogóle wejść. Salon samochodowy. Na szybko. Dawaj.
Może za takie bardzo, z salonu chciał.
O, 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 o! E36. E36. Kupujemy.
Elegancko.
Bryka.
Oczywiście, że elegancka bryka, tam panie Sebastianie, proszę się nie denerwować. Ty, ale ładnie wygląda, ładny jest model nawet. Tak odwzorowany. Czy ja mogę sobie tutaj coś... Komponenty silnika. Bloczki, z bloczków tutaj nic nie ma. Nie wiem, czy to po prostu jeszcze nie ma jakichś tam, wiecie, elementów do tego. Czy po prostu nie będzie. Nie mam zielonego pojęcia, ale podejrzewam, że jeszcze tam się chyba robią. Wciąż ta gra jest rozwijana, że tak powiem, więc nie ma co tutaj narzekać. Jakby ktoś chciał zobaczyć, jak działa malowanie, lakiernia i tak dalej, to po prostu w jakichś tam poprzednich odcinkach. W tym odcinku sobie raczej to sprawdzam po prostu, jak tutaj te wspaniałe pojazdy działają. Praktyka, praktyka. Dobra, pójdźmy na Słowację tym razem. No, wydaje mi się, że taki lepsza sceneria. Ale ja bym chciał ogarnąć troszeczkę, jak tutaj się rozglądać na boczki. A, tym, dobra. Te klawisze. A mogę... O, nawet ładny. Ty popatrz, jak lecisz bokiem, normalnie, człowieku, ty Wunderbaum. Chociaż w 2020 to raczej maseczki powinny być na lusterkach. Ty, ta kamerka była, o. Ta kamerka jest sztosem nawet. O kurde. Nie, drifterem to ja tutaj nie zostanę. Ale przynajmniej mogę wam pokazać, jak te pojazdy tutaj działają. Lecisz, ale przeciążenie. Człowieku, aż fotel wbija, nie? Efekty 8D. Już skończyłeś? Dobra, fajnie. Nie ma w ogóle jakiejś takiej tej mapy jeszcze póki co. Ty, pamiętam, że było takie lotnisko, na którym można było w sumie fajnie sobie pośmigać. A co to jest? Czekaj, kurde! Bo to jest ten model zniszczeń. O, żeś zarysował. Ej, coś, a nie, bo to myślałem, że coś mi się leje. Tam chyba nie mogę wjechać. W ogóle, jeśli mamy tutaj taki... O, coś z kołem mi się stało. BMW oczywiście 291 tysięcy przebiegu. Nówka sztuka prawie, że z salonu, to jeszcze z pół miliona jakieś przejedzie. Chyba że kręcony, panie. Ojojoj, ojojoj. Dobra, czyli po prostu, no jak typowy kierowca BMW zakończyliśmy swoją przygodę. O, nawet stacja benzynowa jest. Czyli chyba jakoś musi dać się po prostu stąd wyjechać. Albo po prostu to dla takiej scenerii zostało dodane. No dobra, przydałoby się może naprawić tą naszą tutaj bawareczkę, chociaż no tyle zniszczeń, to ja bym to raczej poszedł i wystawił na sprzedaż. Bo to raczej nie opłaca się tutaj nam naprawiać. Takiego...
Bo ja to widzę, że pan wybrzydzasz.
Ja nie wybrzydzam, ja tylko gruza sprzedaję. Dobra, to... Ty, patrz. Golf Cabrio, nie?
Panie, bierz pan,
Normalnie, elegancko. O, tu jest nówka sztuka, tu jest rozwalony, tu jest nówka sztuka.
bo porysujesz.
Ty, bo tu jeszcze jakiś Nissan widzę jest. Ten nie, ten nie. Pa. Frankman. Jest 370 chyba. 370Z.
No.
Widzisz? Weź pan bardzo zadowolony.
370Z. Tam, nie, 350 chyba. Albo 370. 370 to jest chyba ten nowszy model bardziej.
Widziałeś pan? Dobry biznes żeś.
Dobra, weźmy sobie na razie tą Nissana. Nie wiem, tak jakby mi się wydaje, że to jest ten nowszy model. 370 jednak. Nie wiem, napiszcie mi w ogóle, co to jest. Ty, bo ja mam 200 tysięcy tylko jeszcze. Nie wiem, czy mi na BM starczy. To lotnisko, o którym mówiłem, to jest tutaj. Patrzcie. Bo to jest jakiś drag ogólnie, nie? Ale ja bym tak, kurde, olał ten drag. No ten... O, słupka się nie da ściągnąć. No, tam jest moja wymarzona hopka. Wszystkie tylnonapędowce to jest po prostu taka gra do, nie wiem, do driftu bardziej. Tylko że trzeba się tutaj po prostu nauczyć. Dobra, uspokój się, tak? Nie szalej. O, jest ten golfik w sumie, co go chyba kiedyś mogliśmy gonić. Nie, to nie jest golfik. To jest ten. Jezu, zapomniałem, jak on się nazywa. To nie jest Siroko chyba. Szczyroko, jak ja to mówię. To było co innego. Zapomniałem, jak on się nazywa. Zupełnie. O, elegancko, nasze hopki tutaj. Jakby ktoś pamiętał, kurde, patrz, patrz, beczunia, beczunia, beczunia do ciebie jest, że tak jeździsz. Dawaj, no koła, jedziemy dalej. Normalnie, człowieku, nic się nawet nie uszkodziło, a nie kółeczko troszeczkę tutaj jakby nam bije. Ale bije to ci na łeb chyba. Ale dalej można jeździć. Jakbyśmy może taki mały crash test sobie tutaj zrobili przy 130 km zawrotnej prędkości, proszę państwa, Nissanem. Jedziemy po płycie lotniska, zaraz nastąpi jakiś po prostu niekontrolowany zderzenie. Nie. O kurde. I wsiadeczki. I lampa odpadła. I koło się troszeczkę skrzywiło. Muszę na zbieżność pojechać, bo chyba coś mi się wydaje, że jakieś tam powiedzmy z 2 mm <laughs> usiaka na prawo. Tak mi się tylko coś wydaje. Dobra, przypoluję sobie na E46 i zobaczymy tutaj tego draga, jak to wszystko tutaj wygląda, bo też jestem ciekaw w ogóle. Ale dalej mogę jechać. Koło mam normalnie tak scentrowane w tym, że to w ogóle nie powinno mieć miejsca. W ogóle. Patrz, jeszcze raz. BUM! I cały rozpadł się. A to już na złom leci. To już na złom. Złom totalny. Kaplica, już. Na żyletki. Będziecie się ciąć za 10 lat swoją brodę. O, Civiczek się trafił. 156. Hashimura. Bierzmy Civica. Zobaczymy, jak to jeździ tutaj. Teraz tak, znowu na ten. Na to lotnisko do Francji. No tutaj w sumie Rajdowy! Turbo. Dobrze, dobrze. Da się robić Co mi odpadło? Już mi coś odpadło. Ja co ja zgubiłem? A, tablicę rejestracyjną chyba. Tablica mi odpadła. Człowieku. Tak. Obniżone zawieszenie. Turbo. Czekaj, mogę to jakoś na neutra... Co ja zrobiłem? O, kierunkowskaz działa. A, no to w sumie jak to w Civicu, to po prostu elektronika siadła. O, a, drugi. Okej. No jak to turbo słychać. Uuu, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Jak mogę neutrala wrzucić? Nie mogę. Bo chciałem zrobić po prostu, wam pokazać, jak się zachowują typowi kierowcy Civiców o 3 w nocy, nad ranem. Nocy nad ranem. Jak zwał, tak zwał. I teraz crash test. Już wiem, czemu młodzi kupują Civiki. Bo jeśli tak się dzieje przy wypadku, to normalnie te samochody są niezniszczalne. Nie, to ewidentnie coś poszło nie tak. Znowu to koło nieszczęsne. Więc w sumie, skoro tak poszło, to trzeba przeprowadzić ten crash test na tym Volkswagenie, który tam stoi. Volkswagen Corrado chyba to się nazywał. Albo Corrado to on się tak nazywa w tej grze. Kurde, mam na końcu języka, jak ten samochód się nazywa i kurde, zapomniałem. Colorado? Corrado? Kurde, bo tu chopa jest. Człowieku! O, żeś jeszcze zmiótł tutaj. O, co tu się tak kręci? Co tu się tak... Ręka mu odpadła. I co? Sygnalizuje, że trzeba stanąć, tak? Stop. I normalny jesteś? Tam się koło kręci. Koridor to się nazywa. No to będzie Corrado. Volkswagen Corrado chyba. A. Filtr powietrza wystaje. Torzek. O, patrzcie teraz, patrz, patrz. Stój, stój. Stój. Już, ogarnij się. Wybuchniesz zaraz. Po prostu ludzie jeżdżą normalnie, tak? A typowi właściciele Civica o 3 rano. No kto mi nie powie, że nie? Spotkaliście się z czymś takim na pewno. Musieliście. O kurde, widzę BMW. Widzę E46, człowieku. Człowieku. Ile to kosztuje?
Panie Miszko, byś pan bardzo zadowolony.
E46. Prawie dwie stówy.
Elegancka bryka.
No oczywiście, panie Sebastianie.
Ej, ale w sumie to tak troszeczkę... Wiecie co? Z początku, jak tak spojrzałem na to, to wydawało mi się, że to bardziej taka X5 jest. Ta, która jest z przodu bardziej taką, jakby, nie wiem, X5 przypomina. Nie wiem czemu. O, kółka się kręcą tutaj, wcześniej się chyba nie kręciły. Zobaczmy z tyłu. No, model nawet ładny. Ładny, fajny. No to nie, nic innego, jak trzeba po prostu sprawdzić to. Jaka rura wydechowa. Rura, we Francji jesteśmy. O, ale leć. Ej, ty mi się lepiej jeździ jakoś. Tak mi się w sumie wydaje. Takie mam wrażenie. No tak kurde, bym powiedział, że... A we wnętrzu tak, to szkoda, że nie można sobie kamery, wiecie co, poustawiać. Łożyć, psikział. Człowieku. I do góry. Teścik. O, ale urwał. Ale chyba jakiś lepszy model zniszczeń jest. Bo ten próg tak jakby się wgniótł troszeczkę. Ej, jak to jest możliwe? Ja powinienem teraz tak w prawo skręcać, że to jest szok. A ja to prosto. Ta gra mnie po prostu zadziwia. I przywalimy. Te wycieraczki nawet odpadają. Teraz to zauważyłem. A ty się dziś wybierasz, przepraszam bardzo? Gdzie ty jedziesz? Policja była. Na policję czekamy. No. Ty LEDowe. Normalnie jak w M-pakiecie. Ty. Sztos. I co? Koniec mojej podróży? Bez kół, ale da się jeździć, nie? Szkoda, że... A, w sumie tak się skręca. Trzeba po prostu gdzieś uderzyć, a później możesz jechać do tyłu, do przodu. Wiatraczki. Ładne modele nawet, nie powiem, że nie. Kurde, te felgi, których ja nie lubię. One dla mnie tak obleśnie wyglądają. To takie typowo jakby, nie wiem, oplowskie po prostu. W Oplu takie, do Opli takie dają. Takie czarne jeszcze. No w ogóle nie wiem, ja nie wiem w ogóle, kto te felgi bierze tak. Bo moim zdaniem to są najgorsze po prostu felgi, jakie mogą być już. Stalowe są lepsze. Od czegoś takiego. A chociaż te może tak nie wyglądają jakoś paskudnie. Jak tamte inne. Muszę do garażu wrócić. W garażu się bardziej tam przyjdzie nim. Nie, to są te obleśne, to takie. Nie, to są te takie... Mi się to zawsze z Oplem kojarzy. W Oplu takie można spotkać. Po prostu... Jak dla mnie najgorsza możliwa felga. Dobra, w sumie.
Sprawdziłem dla was wszystkie pojazdy i w zasadzie, no tak <laughs> sprawdziłem, no tak powierzchownie, nie? I generalnie powiem wam tak. Polonez troszeczkę jakby miał za dużo mocy, jakby trochę po tuningu już był. I generalnie trochę nim rzuca. E46 ma trochę problem z trakcją przy ruszaniu, bo też jakby miał za dużo mocy. E36 jest nawet dosyć fajne do jazdy. Tak samo ten Nissan 350 albo 370, to już mi w sumie napiszecie w komentarzu. I w sumie Civic to taki trochę drewniany jakby, przy tym wypadku jakby coś się zbugowało. Tak więc E46 i Polonez mają po prostu według mnie za dużo trochę mocy tutaj, ale modele mi się podobają, naprawdę. Są fajne, odwzorowane. I generalnie fajnie też mi się to wszystko podoba. Podoba mi się ten drag, który już chyba raczej nie pojadę. Chyba że kupię sobie po prostu jakiegoś Golfa.
Może za takie marne grosze byś pan prosto z salonu chciał.
No oczywiście. Dobra, mam 338, więc stać mnie naprawdę na bardzo porządny tutaj samochód. W cudzysłowie porządny. Civiciem.
Zobacz pan, będzie pan bardzo zadowolony.
Dobra, pojedziemy sobie Civiciem. Bardzo, bardzo zadowolony. Jestem bardzo zadowolony. Panie Sebastianie. Dobra, pojedźmy sobie ten drag. Chcę zobaczyć jeszcze ten drag tylko. I tyle, nie? Dorzuci mi tu kogoś, czy nie? Return, czyli enter. Jakby ktoś nie wiedział. Ty, dorzuciło mi. Co wieśniaku, Civic szybszy. Pa jak ciśnie. Ty jak jedzie. Bo ci tłoki zaraz wyjdą bokiem. Wiadomo, Civic najszybszy na osiedlu. Nie no kurde, no, panie. Ja tu jeszcze slalomem mogę jechać, to on mnie nawet nie wyprzedzi. Człowieku. Takim turbo? Szans nie masz. Mówiłem mu, że mu tłoki wyjdą bokiem. To może trzeba jeszcze wrócić. I on będzie szybszy. Poczekaj, spokojnie, tak nie szalej. A to co, wracamy swoim pasem, czy co? Co on w ogóle zrobił? Zawrócił sobie, jak gdyby nigdy nic. I pojechał sobie, pachołek tu tylko leży. Który strącił. Więc się tutaj wbijemy, żeby nie niszczyć następnych. Zaraz się okaże, że on wygrał, nie? Jedziemy. To ja go nie widzę. Tam gdzieś jest, czy nie? Czy się po prostu poddał? Ale w sumie drag to jest do jakiegoś miejsca, nie?
No dobra, znowu mogę. Ale co? Jakaś tabela wyników czy coś? Cokolwiek? Nic? Co to jest? Duży Fiat? Fiat 125P. Tam 125P to chyba było dodane, że polski? Jakoś tak. Dobra, jeszcze raz ten drag, bo mnie to w sumie ciekawi. On po prostu co, zawrócił? Dawaj. Szybko. Szybciutko. A, czerwony mam. Czyli po prostu wyjechałem za linię. O, z BMW się ścigam, pa. BM szybsza. BM szybsza. Człowieku. Co to za wyprzedzanie tutaj Civica? Ręka znowu, wiatraczek. Chyba dwie tym razem. Ale jak wyeliminować tutaj człowieka z wyścigu? Bardzo prosto. Tylko troszeczkę uszkodzicie sobie swój samochód. Jedziemy dalej. Wiecie co, nie zwróciłem uwagi na to, czy jakieś słupki tutaj są, ale nie ma żadnych słupków. I po prostu chyba jedziemy do końca. Ty, Bemiarz! Jedziemy do końca? Gdzie jest Bemiarz? Znowu zniknął. Ej, albo coś jest nie tak, albo po prostu ja nie ogarniam, gdzie jest ten punkt taki jakby kontrolny, końcowy. Bo mi BM-iarz zniknął. Panie BM-iarz. Gdzieś pan jest? O, coś w środku mi lata, to nie wiem, to moje ręce chyba. Sprawdźmy, czy te modele mają zniszczenia. A, to one nie mają. Chyba tarcza tam moja leży. Hamulcowa, lusterko na górze, to takie, wiecie, leczne. Dobra. Civica kolejnego rozwaliłem. Draga sprawdziłem, samochody sprawdziłem, to by było na tyle. Napiszcie mi, co sądzicie, który samochód według was jest jakby najlepszy. Być może jakieś, nie wiem, lepsze testy zrobimy. Być może jakoś, nie wiem, może jakaś miniseria tego, jakieś sprawdzanie aktualizacji, może coś takiego. Ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeśli ci podobało, to oczywiście zostaw łapkę w górę, subskrypcja na tym kanale, pamiętaj o dzwoneczku, zapraszam cię do zaobserwowania mojego Instagrama i do dołączenia do mojego Discorda, wszystkie linki masz w opisie, a ja mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.